Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co zmarli robią teraz? To pytanie, które intryguje wielu i które Biblia porusza w zaskakujący sposób. W tym filmie odkryjemy biblijną prawdę o tym, co dzieje się po śmierci i możesz być zaskoczony tym, co odkryjesz. Jest to temat głęboki i odkrywczy, istotny dla tych, którzy pragną zrozumieć cel życia i tajemnicę wieczności. Jeśli ten materiał wpłynie na ciebie, nie zapomnij zasubskrybować kanału i dać lubię to, co pomoże nam dalej dostarczać więcej takich wglądów. Zostań z nami i odkryj, co Biblia naprawdę ujawnia o losie zmarłych. W sercu ludzkiego doświadczenia śmierć i wieczność to tematy, które budzą głębokie i często niepokojące pytania. Zrozumienie tego, co dzieje się po śmierci, może przynieść pocieszenie i jasność. Według Księgi Koheleta, rozdział dwunasty, werset siódmy, śmierć jest definiowana jako oddzielenie ciała i ducha, co głęboko rezonuje w tradycji chrześcijańskiej. To zrozumienie nie jest tylko doktryną religijną, ale refleksją nad przejściowością życia i trwałością duszy. Dla wierzących obietnica, że ich duchy pójdą do Boga, jest źródłem wielkiej nadziei. To przypomnienie, że chociaż nasze ciała wracają do prochu, nasze dusze znajdują wieczny dom. Ta wizja zapewnia poczucie ciągłości i celu, oferując perspektywę, która przekracza ograniczenia ziemskiej egzystencji. Ważne jest pielęgnowanie tej nadziei, być może poprzez praktyki duchowe, takie jak modlitwa i medytacja nad Pismem Świętym, które wzmacniają połączenie z boskością. Idea, że duch oddziela się od ciała, może być trudna do zrozumienia, ale jest kluczowa dla wiary w życie po śmierci. Refleksja nad tym może przynieść pocieszenie w pewności, że nasza esencja nie ginie wraz ze śmiercią fizyczną. Ta wiara może być fundamentem do stawienia czoła niepewnościom życia i nieuchronności śmierci. To okazja, by docenić każdy moment, wiedząc, że życie ziemskie jest tylko częścią wiecznej podróży. Śmierć zatem nie jest końcem, ale punktem przejścia. To koncepcja, która zachęca wierzących do życia zgodnie z boskimi zasadami, z pewnością, że istnieje coś więcej poza tym światem. Taka perspektywa może inspirować działania odzwierciedlające miłość i współczucie, wartości, które trwają poza naszą fizyczną egzystencją. Praktyka miłości bliźniego, dobroczynności i przebaczenia to sposoby na życie tą prawdą na co dzień.
Zrozumienie, że duch wraca do Boga, jest zaproszeniem do refleksji nad osobistym związkiem z boskością. To wezwanie do wzmocnienia tego połączenia poprzez życie pełne wiary i służby. Udział w wspólnotach wiary, studiowanie Pisma Świętego i dzielenie się doświadczeniami z innymi wierzącymi to sposoby na pielęgnowanie tego związku. Te praktyki nie tylko wzbogacają życie duchowe, ale także oferują wsparcie i zachętę w momentach wątpliwości lub wyzwań. Dla tych, którzy szukają odpowiedzi na temat śmierci i wieczności, Biblia oferuje cenne wskazówki. Nie tylko definiuje, co dzieje się po śmierci, ale także oferuje wizję nadziei i odkupienia. Studiowanie fragmentów biblijnych, takich jak te z Księgi Koheleta, może pogłębić zrozumienie i wzmocnić wiarę. Udział w studiach biblijnych lub grupach dyskusyjnych może być wzbogacającym sposobem na eksplorację tych prawd w społeczności. W ten sposób śmierć jest postrzegana nie jako ostateczna strata, ale jako transformacja. Ta perspektywa może zmienić sposób, w jaki żyjemy, zachęcając nas do skupienia się na tym, co naprawdę ważne. To zaproszenie do życia z intencją i celem, wiedząc, że każdy wybór może mieć trwały wpływ. Praktyka refleksji nad dziedzictwem, które pozostawiamy, może być potężną motywacją do życia zgodnie z wartościami, które się liczą. Pogłębiając zrozumienie śmierci i wieczności, odkrywamy, że jest więcej do zbadania na temat tego, co dzieje się po tym punkcie przejścia. Biblia oferuje wszechstronną wizję nie tylko o losie wierzących, ale także o tym, co oznacza być w obecności Boga. I to właśnie ta obecność prowadzi nas do kolejnego tematu, który eksploruje biblijną perspektywę życia po śmierci. W tradycji chrześcijańskiej życie po śmierci to temat, który budzi zarówno ciekawość, jak i nadzieję. Dla wielu idea, że istnieje coś poza tym życiem, jest pocieszeniem i obietnicą ciągłości. Według drugiego listu do Koryntian, rozdział piąty, werset ósmy, dla wierzących śmierć oznacza natychmiastowe przebywanie w obecności Boga. Ta wiara oferuje perspektywę nadziei, która przekształca sposób, w jaki patrzymy na życie i śmierć. Dla tych, którzy nie podzielają tej wiary, Pismo Święte opisuje inną rzeczywistość. Jak relacjonuje Ewangelia Łukasza, rozdział szesnasty, werset dwudziesty trzeci, Oddzielenie od Boga wiąże się z cierpieniem, wizja, która służy jako ostrzeżenie o wyborach dokonywanych w życiu. Ta perspektywa może być wezwaniem do refleksji nad znaczeniem życia i znaczeniem życia zgodnie z zasadami duchowymi. Biblia oferuje jasną wizję losu wierzących i niewierzących, zapewniając solidną podstawę do zrozumienia życia po śmierci. Ta jasność może służyć jako przewodnik dla tych, którzy pragną żyć w sposób odzwierciedlający ich wiarę i wartości. Udział w nabożeństwach, studiowanie Pisma Świętego i angażowanie się w działania, które wzmacniają połączenie z Bogiem, to sposoby na pielęgnowanie tego zrozumienia i życie zgodnie z nim. Obietnica przebywania w obecności Boga jest źródłem wielkiego pocieszenia dla wielu wierzących. To przypomnienie, że pomimo trudności i niepewności życia istnieje większy cel. To zrozumienie może inspirować życie pełne służby i oddania, zachęcając do działań odzwierciedlających miłość, współczucie i sprawiedliwość Bożą. Praktyka altruistycznych czynów i zaangażowanie w sprawy społeczne to namacalne wyrazy tej miłości. Dla tych, którzy pragną pogłębić swoje zrozumienie życia po śmierci, Biblia oferuje wiele fragmentów, które mogą służyć jako inspiracja i przewodnictwo. Czytanie i refleksja nad tymi fragmentami mogą wzmocnić wiarę i zapewnić solidną podstawę do stawienia czoła wyzwaniom życia. Udział w dyskusjach grupowych lub studiach biblijnych może być skutecznym sposobem na eksplorację tych prawd i ich zastosowanie w codziennym życiu. Biblijna perspektywa życia po śmierci nie jest tylko obietnicą nadziei, ale zaproszeniem do życia w sposób intencjonalny i znaczący. Ta wizja może służyć jako kierunek dla codziennych decyzji, przypominając wierzącym o znaczeniu życia zgodnie z wartościami swojej wiary. Regularna praktyka modlitwy i medytacja nad Pismem Świętym to sposoby na utrzymanie tej perspektywy żywej i istotnej. Zrozumienie biblijnej perspektywy życia po śmierci może przekształcić sposób, w jaki żyjemy teraźniejszością. To zrozumienie może zachęcić do życia pełnego celu i znaczenia, skoncentrowanego na wartościach odzwierciedlających miłość i sprawiedliwość Bożą. To zaproszenie do życia w sposób, który honoruje tę obietnicę, wiedząc, że każda akcja może mieć trwały wpływ. Refleksja nad tymi prawdami prowadzi nas do rozważenia roli ducha i ciała w życiu wiecznym. Ta refleksja prowadzi nas do kolejnego tematu, w którym zbadamy kluczowe pytania dotyczące wpływu i komunikacji zmarłych z żywymi oraz prawdziwego stanu dusz po śmierci.
Życie po śmierci rodzi wiele intrygujących pytań, w tym, czy zmarli mogą wpływać lub komunikować się z żywymi. Według Biblii ta praktyka jest wyraźnie zniechęcana. W Księdze Powtórzonego Prawa, rozdział osiemnasty, wersety dziesięć do dwunastu, jest napisane, że komunikacja ze zmarłymi jest zabroniona. To nauczanie podkreśla znaczenie szukania przewodnictwa i pocieszenia bezpośrednio u Boga, zamiast zwracania się ku praktykom, które mogą odciągać od wiary. Innym powszechnym pytaniem jest, czy ludzie stają się aniołami po śmierci. Biblijna odpowiedź jest jednoznaczna. Ludzie zachowują swoją tożsamość, ale przechodzą do stanu uwielbionego. Pierwszy list do Koryntian, rozdział piętnasty, wersety czterdzieści dwa do czterdziestu czterech, opisuje tę transformację w potężny sposób. Ten fragment przypomina nam, że chociaż możemy się zmieniać, nasza esencja pozostaje, podkreślając wyjątkowość każdej duszy. Dla wielu idea, że nie stajemy się aniołami, może być zaskakująca, ale wzmacnia godność i wewnętrzną wartość każdego człowieka. To zrozumienie może inspirować nowy sposób postrzegania życia i śmierci, zachęcając nas do życia w sposób, który honoruje naszą prawdziwą naturę. Ta perspektywa oferuje pocieszenie i pokój, przypominając nam, że jesteśmy kochani i cenieni przez Boga dokładnie tacy, jacy jesteśmy. Życie po śmierci, zgodnie z opisem w Biblii, jest bogate w znaczenie i cel. Zamiast szukać odpowiedzi u zmarłych, wierzący są zachęcani do znajdowania przewodnictwa w Pismach Świętych i w komunii z Bogiem. Ten związek można pielęgnować poprzez szczerą modlitwę, studiowanie Biblii i udział w wspólnotach wiary, gdzie wzajemne wsparcie i dzielenie się doświadczeniami wzbogacają duchową podróż. Dla tych, którzy zastanawiają się nad losem swoich bliskich, Biblia oferuje jasną i pełną nadziei wizję. Wiedza, że zmarli nie stają się aniołami, ale zachowują swoją tożsamość w uwielbionym stanie, może przynieść pocieszenie i jasność. To zrozumienie może pomóc w radzeniu sobie z żałobą i tęsknotą, przypominając nam, że miłość i dziedzictwo naszych bliskich nadal żyją w naszych sercach. Biblijne zakazanie komunikacji ze zmarłymi nie jest tylko zasadą, ale ochroną mającą na celu skierowanie wierzących na właściwą drogę. Zachęca nas do szukania odpowiedzi i pocieszenia u Boga, który zna i troszczy się o wszystkie nasze potrzeby.
Praktyka wiary i wzmocnienie relacji z Bogiem to sposoby na znalezienie pokoju i celu, nawet w najbardziej wymagających sytuacjach. Refleksja nad tymi kwestiami może otworzyć drogę do głębszego zrozumienia życia i śmierci oraz tego, jak żyjemy nasze życie w przygotowaniu do wieczności. Rozważając te prawdy, jesteśmy prowadzeni do zbadania stanu pośredniego dusz oczekujących na zmartwychwstanie i ostateczny sąd, temat, który omówimy w dalszej części. Stan pośredni dusz to temat, który budzi intensywną ciekawość i fascynację. Według Pisma Świętego zarówno sprawiedliwi, jak i niesprawiedliwi oczekują na zmartwychwstanie i ostateczny sąd. Ten okres jest postrzegany jako faza oczekiwania, w której dusze czekają na spełnienie boskich obietnic. Wiara w to oczekiwanie może przynieść pocieszenie wierzącym, wzmacniając zaufanie do sprawiedliwości i suwerenności Boga. Zmartwychwstanie to centralny koncept w wierze chrześcijańskiej, reprezentujący zwycięstwo nad śmiercią i obietnicę nowego życia. W Ewangelii Jana, rozdział piąty, wersety dwadzieścia osiem do dwudziestu dziewięciu, zmartwychwstanie jest opisane jako wydarzenie uniwersalne, które połączy duszę z uwielbionymi ciałami. Ta wizja oferuje nadzieję i odnowienie, przypominając nam, że śmierć nie jest końcem, ale początkiem nowej egzystencji. Dla wierzących obietnica zmartwychwstania jest zaproszeniem do życia zgodnie z naukami Chrystusa. To zrozumienie może inspirować działania odzwierciedlające miłość, współczucie i sprawiedliwość Bożą na co dzień. Praktyka przebaczenia, dążenie do pokoju i służba bliźniemu to namacalne wyrazy życia w oczekiwaniu na zmartwychwstanie. Koncepcja uwielbionych ciał jest fascynująca i oferuje wizję transformacji, która wykracza poza nasze obecne zrozumienie. Ta transformacja przypomina nam, że chociaż jesteśmy niedoskonali, jesteśmy powołani do życia w świętości i celu. Studiowanie i medytacja nad tymi obietnicami mogą wzmocnić wiarę i zapewnić solidną podstawę do stawienia czoła wyzwaniom życia. Oczekiwanie na zmartwychwstanie i ostateczny sąd może motywować wierzących do życia w integralności i oddaniu. To okazja do refleksji nad dziedzictwem, które pozostawiamy, i nad tym, jak nasze działania wpływają na świat wokół nas. Praktyka życia w wierze, miłości i służbie to sposób na uhonorowanie tej obietnicy i przygotowanie się na wieczność. Podczas gdy czekamy na zmartwychwstanie, jesteśmy zachęcani do pogłębiania naszej relacji z Bogiem i angażowania się w wspólnoty wiary, które pielęgnują i wspierają naszą duchową podróż. Bycie w komunii z innymi wierzącymi może wzbogacić nasze zrozumienie i doświadczenie wiary, oferując wsparcie i zachętę w momentach wątpliwości lub wyzwań. Refleksja nad stanem pośrednim i zmartwychwstaniem prowadzi nas do rozważenia obietnic nieba, temat, który zbadamy w dalszej części. Zrozumienie tych prawd może przekształcić sposób, w jaki żyjemy i przygotować nas na życie wieczne, gdzie znajdziemy pełnię obecności Boga i spełnienie wszystkich boskich obietnic. Obietnice nieba są źródłem nadziei i pocieszenia dla wierzących, wizją przyszłości, w której ból i cierpienie już nie istnieją. Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty pierwszy, werset czwarty, opisuje niebo jako miejsce, gdzie Bóg wyciera wszelkie łzy, gdzie śmierć już nie istnieje. Ta obietnica oferuje wgląd w przyszłość pokoju i radości, odnawiając nadzieję w czasach trudności. Dla wielu obietnica nieba bez bólu jest potężnym przypomnieniem miłości i współczucia Boga. To zaproszenie do życia z radością i wdzięcznością, nawet w obliczu prób życia. Ta wizja może inspirować życie pełne służby i oddania, zachęcając do działań odzwierciedlających miłość i sprawiedliwość Bożą. Praktyka wdzięczności i dążenie do pokoju to sposoby na życie tą obietnicą na co dzień. Idea nieba wolnego od cierpienia jest pocieszeniem dla tych, którzy stawiają czoła wyzwaniom i stratom. Wiedza, że istnieje miejsce odpoczynku i odnowy, może przynieść pokój i nadzieję. To zrozumienie może pomóc w stawieniu czoła żałobie i tęsknocie, przypominając nam, że miłość Boga jest silniejsza niż śmierć i że pewnego dnia będziemy zjednoczeni z naszymi bliskimi w obecności Bożej. Obietnice nieba nie są tylko przyszłą nadzieją, ale zaproszeniem do życia z celem i intencją w teraźniejszości. Życie w świetle tych obietnic może przekształcić sposób, w jaki postrzegamy świat i ludzi wokół nas. Praktyka miłości bliźniego, współczucia i służby to namacalne wyrazy życia w oczekiwaniu na obietnicę nieba. Dla tych, którzy pragną zrozumieć więcej o niebie, Biblia oferuje wiele fragmentów, które mogą służyć jako inspiracja i przewodnictwo. Studiowanie i refleksja nad tymi fragmentami mogą wzmocnić wiarę i zapewnić solidną podstawę do stawienia czoła wyzwaniom życia. Udział w grupach studiów biblijnych lub dyskusjach w wspólnotach wiary może być skutecznym sposobem na eksplorację tych prawd i ich zastosowanie w codziennym życiu. Obietnica nieba bez bólu to zaproszenie do życia w sposób, który honoruje tę wizję, wiedząc, że każda akcja może mieć trwały wpływ. To przypomnienie, że nawet w obliczu trudności istnieje nadzieja i cel. Praktyka wiary, wzmocnienie relacji z Bogiem i z innymi to sposoby na przygotowanie się na życie wieczne i życie z radością i wdzięcznością. Zrozumienie obietnic nieba może przekształcić sposób, w jaki żyjemy i przygotować nas na życie wieczne. To zrozumienie zachęca nas do życia z radością i celem, wiedząc, że nasz ostateczny cel jest w obecności Boga. Refleksja nad tymi prawdami prowadzi nas do rozważenia, jak możemy żyć w sposób wierny i znaczący. Zaproszenie, które prowadzi nas do życia z celem i nadzieją. Na zakończenie tego filmu nadzieja jest taka, że zastanawiasz się nad tym, co naprawdę oznacza być w obecności Boga po śmierci. Biblijna prawda o zmarłych to potężna wiadomość, która zaprasza nas do życia z celem i intencją, wiedząc, że każdy wybór ma wieczny wpływ. Czy zastanawiałeś się, jak ta perspektywa może przekształcić Twoje życie dziś? Zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału, polubienia i udostępnienia tego filmu, stając się częścią społeczności, która pragnie wzrastać w wierze i wiedzy. I nie zapomnij odkryć polecanego filmu obok, który z pewnością będzie bardzo przydatny dla Twojego chrześcijańskiego wzrostu. Niech ta wiadomość napełni Twoje serce nadzieją i inspiracją do pełnego życia.